Tak. Dobrze, mają wszyscy słychać. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Scenariusz 22. zdalnej sesji Rady Gminy Dąbrowa Chełmińska w dniu 3 listopada 2020 roku. Na podstawie paragrafu 18 uchwały Rady Gminy Dąbrowa Chełmińska z dnia 27 listopada 2019 roku w sprawie uchwalenia Statutu Gminy Dąbrowa Chełmińska 2019 roku w związku z artykułem 15 ZZX ustawy z dnia 2 marca 2020 o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych. Otwieram obrady 22. sesji Rady Gminy Dąbrowa Chełmińska. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Pana Wójta Gminy. Na podstawie zalogowania się do systemu informuję, że w sesji uczestniczy 14 radnych. Proszę o zgłaszanie uwag do zaproponowanego porządku obrad 22. sesji Rady Gminy. Nie słyszę, dziękuję. Czytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, powołanie sekretarza obrad. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty, interpelacje, zapytania, wolne wnioski. Punkt piąty, projekt uchwały w sprawie zmiany statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej. Punkt szósty, odpowiedzi na interpelacje i sprawy różne. Punkt siódmy, zakończenie obrad. Przechodzimy do realizacji. Punkt pierwszy nastąpił. Punkt drugi, proszę Państwa, w związku, że mamy małą ilość punktów do obradowania, proponuję moją osobę na sekretarza obrad. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Do protokołu z poprzedniej sesji uwag nie wniesiono, ale zagłosujemy. Radnych jest za przyjęciem protokołu 21 sesji Rady Gminy.
Ja nie mam żadnego tutaj, żeby głosować.
Mi również się nie wyświetla.
Nie wyświetliło się. Nie wyświetliło się.
Ja też nie mam do głosowania.
Dobre, a macie Państwo włączone ten podział ekranu na panel 24 i wtedy na dole Teams, czy na całym jest Teams? Bo to jest ważne, żeby ten panel radnego 24 był cały czas dostępny, znaczy cały czas włączony.
Ja robiłam, żeby był podzielony, ale teraz nie wiem, jak tutaj mam.
Jest włączony u mnie.
Ja również robiłam, ale nie widzę.
Ja mam podzielone, ale nic się nie wyświetliło.
Jeszcze raz, jeszcze raz proszę, spróbujmy.
Ja nic nie mam.
Ja również.
Mhm. Dobrze. Nie będziemy przedłużać. Głosujemy imiennie. Proszę, pan Dawid Baranowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Michał Bulczak.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Elżbieta Galant. Pani Elżbieta Galant.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Ryszard Kaczor, jestem za. Pan Marek Kuśmierek.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Anna Kuter.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Bożena Kuzioła.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Karol Morgut. Pan Karol Morgut.
Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Beata Niedziela.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Dawid Pałczyński.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mieczysław Siewert.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Karol Szczęsny.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Sławomir Szydło.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Bożena Tomaszewska.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam Państwu, że na 14 radnych 14 było za. Dziękuję ślicznie. Przechodzimy do punktu czwartego. Interpelacje, zapytania, wolne wnioski. W związku, że w okresie międzysesyjnym nie wpłynęły interpelacje i wnioski. Punkt uważam za wyczerpany. Przechodzimy do punktu piątego. Projekt uchwały w sprawie zmiany statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej. O wprowadzenie bardzo proszę pana wójta.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej zostały przekazane sprawy polegające na prowadzeniu postępowań, w tym wydawaniu zaświadczeń o wysokości przeciętnego miesięcznego dochodu przypadającego na jednego członka gospodarstwa domowego na potrzeby złożenia wniosku o przyznanie dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej lub Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, zaszła konieczność zmiany uchwały w sprawie Statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej. I tak, proszę Państwa, w paragrafie pierwszym, punkt 14, punkt 14, dopisano: ustawa z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska. Następnie w paragrafie 8 ustęp 3 dopisano punkt 8. Punkt w brzmieniu: zadania wynikające z ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska polegające na prowadzeniu postępowań, w tym wydawaniu zaświadczeń o wysokości przeciętnego miesięcznego dochodu przypadającego na jednego członka gospodarstwa domowego na potrzeby złożenia wniosku o przyznanie dofinansowania z Narodowego lub Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Proszę Państwa, te zaświadczenia będą przez GOPS wydawane do tych programów, które są teraz realizowane, na przykład do fotowoltaiki, do tych 5000 zł dofinansowania. Osoby, które spełniają te kryterium dochodowe, będą mogły te dofinansowania otrzymać i takie zaświadczenie będące załącznikiem do wniosku będzie wydawane w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej. Dlatego też pani kierownik przygotowała zmianę tej uchwały. Proszę Radę o podjęcie projektu stosownej uchwały. Dziękuję bardzo. Przedstawionego.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Zachęcam państwa do dyskusji. Nie ma nikogo. Przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dąbrowie Chełmińskiej? Głosujemy elektronicznie.
Ja nie mam.
Ja również.
Ok, jedziemy imiennie, ponieważ <clears throat> Pan Dawid Baranowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Michał Bulczak.
Jestem za.
Pani Elżbieta Galant.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ryszard Kaczor, jestem za. Pan Marek Kuśmierek.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Anna Kuter.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Bożena Kozioła.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Karol Morgut.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Beata Niedziela.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Dawid Pałczyński.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Mieczysław Siewert.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Karol Szczęsny.
Również jestem za.
Dziękuję. Pan Sławomir Szydło.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Bożena Tomaszewska.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam, że na 14 radnych 14 jest za. Dziękuję ślicznie. Przechodzimy do punktu szóstego. Odpowiedzi na interpelacje, sprawy różne. Nie było. Czy ktoś z Państwa jeszcze teraz by chciał zadać pytanie, jakieś sprawy panu wójtowi lub...
Panie Przewodniczący?
Tak, tak, proszę.
Ja bym prosiła członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji o pozostanie na łączach po zakończeniu sesji. Na chwileczkę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Pani Przewodnicząca. Za chwilę na koniec ogłoszę też to dla wszystkich. Dziękuję ślicznie. Proszę. Tak. Że ty? Proszę bardzo, pan wójt.
Szanowni Państwo, chciałem parę informacji przekazać a propos funkcjonowania urzędu, bo też tutaj takie głosy do nas docierają. Urząd jest cały czas otwarty, obsługujemy interesantów, jednakże w ciągu tygodnia i na początku przyszłego tygodnia część osób przejdzie na pracę zdalną. To też będziemy informować na bieżąco. Osoby, które mają bezpośrednią obsługę interesantów, zostają na miejscu. Dalej interesanci, nasi mieszkańcy będą przyjmowali w holu głównym. Większość spraw tam będzie odbieranych. Łączymy się oczywiście telefonicznie, przez maila, pocztę można dalej wkładać do skrzynki podatkowej. Na tą chwilę nie widzimy żadnego zagrożenia co do funkcjonowania urzędu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie panu wójtowi. Nie ma więcej pytań.
Przechodzimy do punktu siódmego. Zakończenie obrad. Na podstawie paragrafu 31 uchwały Rady Gminy Dąbrowa Chełmińska z dnia 27 listopada 2019 roku w sprawie uchwalenia statutu Gminy Dąbrowa Chełmińska zamykam obrady 22 sesji Rady Gminy Dąbrowa Chełmińska. Dziękuję bardzo Państwu za obrady zdalne. Życzę Państwu dużo zdrowia i szybkiego powrotu do normalności. I zapraszam, aby Komisja Skarg, Wniosków, Petycji nie wylogowała się. Została na łączach. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.